Celebrity Shorts.
Aktor z Gwiezdnych Wojen aresztowany za niebezpieczną jazdę. Jake Lloyd, który jako dziecko zagrał Anakina Skywalkera, jechał ponad 160 km na godzinę i rozbił się o drzewa. Pościg policji nie został nagrany, ale nam wydaje się, że mogło to wyglądać mniej więcej tak. Dobra robota, policjancie Yoda! Według stacji NBC Lloyd został oskarżony o niebezpieczną jazdę, opieranie się przy aresztowaniu, prowadzenie pojazdu bez prawa jazdy i niezatrzymanie się na prośbę policji. Lloyd nie wpłacił kaucji i przebywa w areszcie.